Proszę oddać tę flagę.
Słucham?
Proszę oddać flagę.
Komu, szanowna pani? Komu? Dziecko, zlituj się nad sobą. Zlituj się nad sobą i jak się nie wstydzisz ludzi, bój się Boga.
Proszę sobie przeczytać nawet traktat lizboński, proszę przeczytać o fladze.
W ogóle nie ma czegoś takiego.
O fladze i hymnie.
Nie ma czegoś takiego. Nie ma takiego państwa. Chwała Bogu, nie ma jeszcze takiego państwa. Więc nie będziemy w Polsce, w polskim ministerstwie eksponować znaków wrogich nam organizacji, które, chwała Bogu, nie mają statusu państwowego i w związku z tym tego typu emblematy nie są otoczone żadną ochroną prawną na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
To jest dowód podległości. To ta organizacja doprowadziła do likwidacji polskiego przemysłu. Prawną.
Tu jest Polska, nie Bruksela.
<laughs> Tak jest.